Dobra, słuchajcie, moi drodzy, wygłoszę teraz turbo kontrowersyjną opinię, a przez kolejne kilka bądź kilkanaście minut będę próbował jej wybronić. Uwaga, uwaga, moi drodzy, ta opinia to: w sumie całkiem lubię Dubaj. I tak, wiecie, w Polsce często mamy ten podział na Polskę A i Polskę B, zarówno pod kątem politycznym, jak i ekonomicznym. Często jest tak, że niezależnie co myśli jedna strona, automatycznie druga zaczyna myśleć odwrotnie, wierzyć odwrotnie, ale jest jedna kwestia, która w pewnym sensie łączy Polaków. Jest to właśnie Dubaj. Taki wspólny hejt płynący niemal z każdej strony na to jedno miasto, jako siedzibę pustoty, siedzibę grzechu, najgorszych ludzkich zachowań, okropne miejsce, gdzie liczą się tylko i wyłącznie pieniądze, gdzie z ludzi, którzy tam przyjeżdżają, wychodzi wszystko co najgorsze, gdzie wszystko się poprzewracało i standardy wszelkie zostały już totalnie zapomniane. Ale jakie jest naprawdę to miasto? I korzystając z tego, że właśnie wróciłem z kilkudniowego wypadu, postaram się odpowiedzieć na to pytanie i opowiedzieć Wam o Dubaju, ale nie tym, który widzimy w social mediach, który, wiecie, lśni się, w którym widzimy te wszystkie dziwne zachowania, z którymi możemy spotkać się na TikToku czy Instagramie, ale ten prawdziwy Dubaj, bo miasto, które ja zobaczyłem, różni się znacząco od wszystkiego tego, co możemy zobaczyć w social mediach. Słuchajcie, moi drodzy, punkcik numer 1 i zaczynamy od razu z grubej rury, dochodzimy do sedna problemu, czyli skromność. I to jest bardzo ciekawy punkt, bo często możemy spotkać się z takim stwierdzeniem, że Dubaj to jest takie puste miejsce, gdzie wszyscy się chwalą, gdzie wszystko kręci się wokół pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. I według mnie to tak naprawdę dużo więcej socjologicznie mówi często zarówno o osobach, które wracają z Dubaju, jak i o osobach, które się na ten temat wypowiadają, niż o samym mieście. Bo teraz to, jak to wygląda naprawdę w Dubaju, jest bardzo różne od tego, jak o Dubaju się mówi w social mediach. I teraz jedna z takich podstawowych i najważniejszych i według mnie najciekawszych rzeczy to jest to, że po pierwsze Zjednoczone Emiraty Arabskie są państwem islamskim. I to już samo w sobie wymusza pewien rodzaj skromności. I teraz, kiedy pojedziecie tam naprawdę, zobaczycie, jak ludzie się zachowują, jak ludzie się do siebie odnoszą, to moim zdaniem dużo więcej takiego, wiecie, flexu i chwalenia się często można zobaczyć nawet na ulicach w Polsce, czy w klubach w Polsce, czy w restauracjach w Polsce. I teraz z czego to wynika? Po pierwsze, policja w Dubaju naprawdę się nie pierdzieli z ludźmi, a wszelkie takie zachowania potencjalnie mogłyby w łatwy sposób wywołać pewne rodzaje takich zaczepnych sytuacji. To już jest jakby jeden powód, ale jest drugi, który jest jeszcze większy. Jakby niezależnie ile byś nie miał pieniędzy, chyba że jesteś samym szejkiem Dubaju, to na 99% osoba, z którą rozmawiasz, zna pełno ludzi, którzy mają jeszcze więcej od ciebie. I z tej racji to sprawia, że moim zdaniem relacje społeczne i relacje między ludźmi w Dubaju właśnie są bardzo pozbawione tego kontekstu materialnego. To znaczy ludzie nie oceniają się tak bardzo przez pryzmat pieniędzy, bo stają się one czymś wręcz oczywistym, czymś banalnym w Dubaju. Tam każdy ma stać go na w miarę komfortowe życie, chyba że mówimy o takich, wiecie, bardziej warstwach robotniczych. I w związku z tym tak naprawdę w relacjach społecznych, kiedy nawiązujecie jakieś znajomości, kiedy wiecie, poznajecie nowych ludzi, nie wiem, czy to w klubie, w barze, czy w jakikolwiek inny sposób, to tak naprawdę te pieniądze schodzą na drugi plan i moim zdaniem właśnie nawet bardziej niż w Polsce zwraca się uwagę rzeczywiście na pasję, zainteresowania, osobowość, takie rzeczy. Uwaga, słuchajcie, punkcik numer 2, czyli jeszcze więcej w samo oko sztormu czy tornada, czyli pieniądze. I tutaj znowu dosyć ciekawe spostrzeżenia. Nie ma w Dubaju przeważnie ludzi biednych. Jeżeli mówimy o Europejczykach bądź generalnie ludzi z zachodu, bo wiadomo, są też robotnicy tacy typowi, którzy przyjeżdżają na przykład z Indii, ale to na razie pominiemy. Mówimy tu raczej o tym środowisku dubajskim, takim europejskim i to też są trochę, wiecie, dwa społeczeństwa, które się aż tak bardzo nie przeplatają. No i jest w sumie jeszcze trzecie, czyli arabskie. Ale teraz jakby kiedy mówimy tutaj o Europejczykach, Amerykanach, generalnie tym naszym zachodnim kręgu kulturowym, to to, co zauważycie, to jest to, że okej, rzeczywiście większość ludzi, jak na polskie standardy, zarabia w Dubaju bardzo dobrze. Ale z drugiej strony, jeżeli w Polsce dobrze zarabiasz, czy, no nie wiem, jesteś jakimś takim, powiedzmy, bardzo dobrym informatykiem, bądź jakimś kierownikiem, dyrektorem, to w Dubaju też, w sensie, jak ja to sobie wyobrażałem, to jest to, że przyjeżdżacie do Dubaju i to jest, wiecie, zupełnie inny poziom. Wszyscy są milionerami, po prostu wszyscy jeżdżą Lambo i w ogóle. A no w praktyce to w ogóle tak nie jest. Większość z tych ludzi zarabia tak na polskie standardy, wiecie, 40, 50, 60 tysięcy. To w Dubaju, w Polsce to są bardzo dobre zarobki, w Dubaju to też już się zaczynają dobre zarobki. To nie jest tak, że jeżeli zarabiasz w Polsce 5 dych, to w Dubaju jesteś totalnie biedny. I to też jest ciekawe, bo jakby to nie jest zupełnie, zupełnie, totalnie inny poziom, który jest w pewnym sensie nietykalny i wiecie, się ze sobą nie przeplata, tylko to jest raczej jakaś, powiedzmy, progresja i też jest masa ludzi w Dubaju, którzy zarabiają w przeliczeniu na polskie, nie wiem, kilkanaście, 20, 30 tysięcy. Tyle też zarabiają programiści, czy w Dubaju, czy różne takie, wiecie, średniego szczebla zawody. Także ta gradacja społeczna też jest jak najbardziej duża i zważywszy na to, że tak jak Wam powiedziałem wcześniej, w moim osobistym odczuciu pieniądze nie są aż takie ważne w relacjach społecznych w Dubaju, no to jakby realia tego społeczeństwa są takie, że ci ludzie są raczej bardzo życzliwi dla siebie, bardzo mili, no dużo bardziej niż w Polsce, gdzie moim zdaniem w Polsce bardzo często możemy się spotkać z tym, że macie kogoś, kto zarabia, nie wiem, 5000 złotych, a wypowiada się, wiecie, na zasadzie, a bo Elon Musk teraz kupił to i to, ja bym zrobił inaczej, w ogóle on jest debilem. No to w Dubaju, z racji na to, że wiecie, za chwilę ktoś przyjedzie w Lambo, czy za chwilę macie jakiegoś szejka, nikt się tak nie wywyższa, nikt nie jest taki wyniosły. Raczej wszyscy ludzie są dosyć skromni, więc finalnie bardzo często możecie nawet nie wiedzieć, dopóki się nie zapytacie, ile ktoś, z kim rozmawiacie, zarabia. To sprawia, że pieniądze jakby z racji, że są tym tak zwanym poniekąd słoniem w pokoju w Dubaju, też bardzo schodzą na drugi plan w porównaniu do Polski, gdzie na przykład bardzo często ludzie mówią na głos o pieniądzach. Finalnie słuchajcie, numerek 3, czyli relacje damsko-męskie. To jest też dość ciekawy temat, bo to, z czym możecie się często spotkać, jeżeli rozmawiacie z ludźmi na ten temat, to jest to, że w Dubaju, jeżeli nie zarabiasz 10 milionów, to nie masz totalnie żadnych szans. Tymczasem z mojej perspektywy to wygląda bardzo śmiesznie, bo jest w Dubaju masa na przykład osób z... I wiecie, ja nie jechałem do Dubaju jakoś szczególnie randkować, ani nic z tych rzeczy. To jest raczej, wiecie, takie przypadkowe, że w ogóle to się przydarzyło. No ale miałem na przykład taką sytuację, że jakaś dziewczyna, nie wiem, o ciemniejszym kolorze skóry, chyba hinduska, w ogóle do mnie podbiegła na ulicy, zaczęła coś tam mówić, are you from France, are you from France? Ja mówię, no, I'm from Poland. Wtedy ona mnie pyta, is Poland in Europe, is Poland in Europe? Wiecie, o co chodzi. I później give me your number. W każdym razie do czego dążę, to jest to, że wiecie, to zabrzmi okropnie, ale z drugiej strony jakby ja nic nie robiłem, żeby tak było w żaden sposób, że jakby bycie białym, moim zdaniem, otwiera w Dubaju bardzo dużo drzwi, bo jednak biali są mniejszością i to jest też dosyć ciekawe spostrzeżenie, że wydaje mi się, że gdybym był innej rasy bądź innej etniczności, no to mogłoby to inaczej wyglądać. I to w sumie odnosi się nie tylko jakby do relacji damsko-męskich, ale generalnie do w ogóle funkcjonowania w tym mieście, że no warto sobie zdać z tego sprawę i że tak to mniej więcej wygląda. Także no, taka ciekawa notatka, być może niekoniecznie wesoła myśl dla każdego, ale warto jakby mieć to na uwadze i warto wiedzieć, że też to tak po prostu tam operuje. Podsumowując, jakby mówiąc tutaj o ludziach, których tam poznałem, generalnie ludziach, których tam spotkałem, takim ogólnym też vibe'ie miasta, który poczułem, no według mnie jest to miasto, gdzie jest pełno bardzo młodych ludzi, generalnie ma bardzo młodą populację.
Wszyscy są bardzo energetyczni, wiecie, bardzo, bardzo nakręceni, że tak powiem, na ciężką pracę, sukces, spełnianie się, ale wiecie, to nie jest taki wyścig szczurów, jak często na przykład możemy moim zdaniem w Polsce zobaczyć, tylko bardziej ludzie mają takie podejście na zasadzie wzajemnego wspierania się, po prostu motywowania się, doceniania też innych, bo to jest znowu ta różnica między old money i new money. Mi tak stylistycznie, szczerze mówiąc, takie old money bardziej się podoba. Nie, nie lubię takich shiny rzeczy i takiego, wiecie, chamskiego flexu. Ale to, co też warto zobaczyć, to większość ludzi, których spotkacie w Dubaju, nawet jeżeli zarabiają trochę więcej pieniędzy, to są bardzo często ludzie, którzy do tego sami doszli, ciężką pracą. I oczywiście tak, zobaczycie jakieś głupkowate influencerki czasami gdzieś na Instagramie czy na TikToku, które coś tam robią, natomiast większość ludzi się w ten sposób nie nosi w Dubaju, brzydko mówiąc. Raczej większość ludzi jest takich w miarę normalnych, tak jak mówię, raczej ludzie nie są aż tak bardzo wyniośli. I teraz to, co możecie zobaczyć, to przez to, że znaczna część z tych ludzi to są ludzie, którzy nie mieli jakichś większych pieniędzy od wielu generacji, tylko zarobili to sami, to że jest dużo większe takie, wiecie, poszanowanie dla pieniądza, ale też cieszenie się po prostu każdą chwilą, tak? To nie są ludzie, którzy, wiecie, wydają po prostu dużo hajsu tak o, żeby wydać, tylko rzeczywiście możecie zobaczyć, poczuć taką wdzięczność nawet od ludzi, którzy mają więcej pieniędzy, że oni sami zarobili i teraz mogą się cieszyć czymś fajnym i że to jest w ogóle super, że mamy taką możliwość, żeby żyć w takim pięknym mieście i w ogóle robić takie super rzeczy. To jest też bardzo fajne, taki klimat właśnie takiej życzliwości i wdzięczności, który ja bardzo w Dubaju doświadczyłem i mi się on mega podoba. Także ogólnie podsumowując, myślę, że Dubaj, który widzimy w social mediach, który jest, wiecie, taką pustą siedzibą w ogóle grzechu i nie wiadomo jeszcze czego, od tego Dubaju realistycznego, który możemy zobaczyć na żywo, moim zdaniem bardzo znacząco się różni. Myślę, że też my jako Polacy mamy bardzo wiele do nauczenia się od Dubajczyków, jeżeli można tak powiedzieć, bo większość ludzi, którzy tam mieszkają, przynajmniej o których ja mówię, to są ludzie, którzy też tam przyjechali najwyżej kilka lat temu, bądź kilkanaście. <clears throat> Myślę, że też możemy się nauczyć dużo, jeżeli chodzi o podejście do takich tematów, jak wiecie, kariera, sukces, zarabianie pieniędzy i tak dalej. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta moja krótka analiza socjologiczna Dubaju. Trzymajcie się.